Dobra, musisz mnie teraz eskortować.
Stary, jak mnie zmiażdżył!
Nie!
Jak ja mam... Lecę tam na spektatorze.
Nie! Siemano, siemano, kolejny odcinek z oczywiście naszej kochanej serii, czyli Hardcore w Minecraft. Oczywiście jest ze mną dzisiaj Jagieł, jak prawda co serię.
Dzień doberek, dzień doberek.
Dzień dobry, dzień dobry, weź tam się lekko podgłosi, co? Albo bliżej mikrofon weź.
No już mam wszystko głośno.
O, jest lepiej, jest lepiej. Dobrze, słuchajcie widzowie, dzisiaj, jak widzicie, jesteśmy dalej w endzie, ale to już niedługo, ponieważ będziemy wracać za chwilę. Ale musiałem wam pokazać to jeszcze, ponieważ na tym ulepszonym endzie są wioski villagerów i właśnie taką wioskę znaleźliśmy poza odcinkiem, więc już niestety nie pokażemy wam, jak tutaj dotarliśmy, ale jest taka wioska.
<gasps> Ale motyka.
Co? Co mówisz do mnie?
Ale mam motykę fajną. Z mendingiem.
Co moje gratulacje, że masz motykę fajną. Rozlutujmy to, zobaczę, co tu jest. A widzę, że tu jest jakaś motyka, ale taka lipa dosyć.
Ej.
Dobra, zobaczmy tu.
A ja chyba wziąłem fajną. Ty masz na pamiątkę, chodź ci coś tam.
Co?
Powiesisz sobie.
A co to jest? Mapa?
Proszę bardzo. Tak.
Mapa tego miejsca? O! Fajnie, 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 fajna mapa.
A jest więcej.
Fajna mapa. Podoba mi się.
Tu masz tort, jakbyś był głodny.
Nie jestem głodny, ale dobra, dzięki. O, tu są skrzynki. Aha, bo to są zabrałeś. Są tak poukrywane. O, tu też, a to są ciastka. Ja wiem, że w glinianych tutaj tych coś może być, ale dobra, chyba jednak nie.
O, kolejna. Ej! Mam jakąś tą!
Co?
Patrz, chodź tu, szybko.
Gdzie ty jesteś?
Gdzie jesteś?
A tu, no, jestem.
Szybko. Masz. Szybko.
Co to jest?
Pali się.
Aha, to jest jakieś... To nas prowadzi do czegoś. Dobra, będziemy mogli to zaraz sprawdzić, ale zanim to jeszcze zlutujmy to do końca. Tutaj w tym nic nie ma, tutaj nic nie ma. Dobra, to chyba taki lipny lut jest nawet, bym powiedział.
To jest tak, no, tu będzie takie pierdółki będą.
Taki, prawda... No, takie słabe rzeczy. Dobra, ale czekaj, jeszcze jedną rzecz tutaj.
Dobra, idę tutaj zobaczyć.
To ja założę sobie elytrę i muszę tutaj, prawda, przejrzeć się po okolicy.
Enchant.
A chociaż mamy strasznie mało tego.
Ender chest, o!
Masz tu tą elytrę też?
Res.
Masz fajerwerki w ogóle?
Nie, nie mam, skąd bym miał mieć.
Kurczę, no właśnie, ja miałem tam w skrzynce, ale no ty... Może nie miałeś.
Ile masz fajerwerek?
14, no.
Podziel się.
No nie, bo nie będziemy latać za bardzo. Musimy oszczędzać, ja nawet teraz nie będę latać. Musimy chodzić tam z buta.
Dobra, musimy potem teraz znaleźć tego.
Dobra, idziemy... Co?
No, wyjście stąd, a przy okazji idźmy tam.
Masz jedną perłę ten i lecimy tam.
Rzuciłem.
Nie wiem, gdzie dolecimy. Dobra, jest git, jest git. O, tu coś jest! Czekaj, tu jest jakiś budynek kolejny.
Siemanko! Może to to?
Nie, no to nie jest to z tej mapy, na pewno nie. Właśnie to nawet...
Ty, dzień doberek.
Wow! Co to są za miecze? Złote jabłko?
Kolejna mapa.
No kurczę.
Distant Health.
Bo ty też masz tu jakieś takie potężne rzeczy, to...
A jak kradnie, jak kradnie.
No, a co? A nie mogę?
Złodziej. Dobra, chodźmy.
Co ja patrzę na te miecze, co my tu mamy. Czy jestem w stanie... Jest tu gdzieś... Kurczę, jak tu przyszedł ten...
Nic to nie ma.
O, lipa, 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 lipa. Nawet jak tu przyszliśmy, to... Nie, dobra, dobra.
Siema,
Kichać te miejsca, bo tutaj to faktycznie... Nic ciekawego się nie pokaże.
Ty, ale daj mi w razie czego fajerwerkę, bo jak kurde mol.
No to ściągnij sobie tą elytrę.
Ej!
Co ty zrobiłeś za achievement?
Nie wiem. Użyłem po prostu spacji. Dwa razy, że poleciałem.
A, no to może, bo pierwszy raz poleciałeś w ogóle.
No teraz ja ubrałem tą elytrę pierwszy raz.
No. A, no to jest w takim razie achievement z elitry.
Ty, a daj mi fajerwerkę.
No masz. Ale jedną ci daję, na ratunek.
No bo jakbym właśnie spadł, to będę leciał do góry.
Na ratunek 112. Dobra, idziemy w to miejsce, to co jest na tej mapie, to jest w tamtą stronę, musimy iść tam.
A ja mam wioskę.
Więc musimy przejść tą wioskę i pójść tam dalej.
Chciałbym być...
Dobra.
Patrz, jak lecę.
<laughs> Jak? Aha, bo ty... Ale to, no dobra, no to zaraz... A dobra, można w sumie tutaj z tej górki tak polecieć, dobra, to też...
Dobra. <laughs> Dobra, Filipie.
Co?
<laughs>
Co, no na ryzyko, nie?
Dawaj, lecimy tam na dół? Ale poszedł.
No to lekko, lekko przelecisz tędy.
A teraz... A, ja chciałem na to czerwone lecieć.
Ale to nie, bo musimy lecieć w tamtą stronę.
Aha, dobra.
Tu.
Ty, ale się daleko, daleko leci.
No i teraz tu jest sytuacja taka, żeby się przydało mieć perłę albo nie wiem. Sobie świniaki tu są! Co one tu robią?
Góry. Ale harczą.
Dur. Oj, oj, dobra, bije mnie. O, jest ten.
Dobra, dawaj tutaj.
Co, chcesz tam? Aha, dobra, tędy chcesz przejść. Dobra, dam ci te kilka fajerwerek i już tam...
O nie!
O kurczę, no.
<laughs> Co się boisz?
No dobra, no to bez fajerwerek.
<laughs>
Możemy używać elitry, ale bez fajerwerek. I tyle.
Ja mam jedną.
A, że jeszcze nie zużyłeś? No dobra, dobra, dobra.
Cały czas mam jedną, ale nie wylecę na górę.
Właśnie tu... No, no, no.
Dobra, perła. Pyk. Masz.
No to ja nie mam perły!
Rzucić ci? Rzuciłem ci.
Gdzie? Aha, dobra. Dobra, leci, leci perła. Trzeba więcej ich pozabijać, tych endermanów. Czekaj, ja sobie zabiję gościa tutaj.
One skrzeczą.
No chodź tu. No. Dobra, leży.
Pięknie. Dalej, dalej, dalej.
Ale nie wyrzucił perły. O kurczę, ty, prawie zginąłem.
Wyrzucił.
Prawie zginąłem, dobrze, że mam też ten.
Aż tak?
Ale się ciemno u mnie zrobiło nagle. Ty, no mocne one są.
Dobra, dawaj, dawaj. O, one są wzmocnione.
Biją, biją niemiłosiernie. To nie... No, no, no.
Dobra, i daleko mamy jeszcze?
Już ci mówię, no tu musimy odbić teraz w lewo, musimy tam polecieć do góry. Masz perłę?
To skąd wiesz do góry?
No bo, no chyba do góry, no nie wiem w sumie. Może to nie jest do góry.
Nie mam perły.
Czy tam nie dolecimy? Ej, tam, a to i wiem, do czego to prowadzi, już widzę, ale nie wiem, czy my już tam nie byliśmy przypadkiem. Dobra, słuchaj, masz, daję ci raz, dwa, trzy.
Do czego?
Trzy fajerwerki i teraz musimy z tego dolecieć tam gdzieś. Dawaj.
Dobra, lecę za tobą.
Tu.
<laughs> Na jednej.
No, jak najdalej. Dobra, używamy dwóch, bo musimy dolecieć do tego czegoś tutaj.
Dobra. Ja lecę sobie.
To jest to na tej mapie, widzisz?
A, to jest, my już tu byliśmy.
To my już tu, nie wiem, czy my tu nie byliśmy nawet. No. Dobra, no to kichać to.
I drugi raz.
Dobra, no to w takim razie wyrzucam tą mapę, ona jest nam niepotrzebna. Lipa totalna. Dobra, musimy znaleźć powrót. Bo tu już zwiedziliśmy wszystko, co trzeba.
Gdzie się poleciał? Prosto za tym?
Tak, za to poleciałem jakby. Szukamy teraz tego takiego czegoś, za pomocą czego będziemy mogli wrócić. To ty użyłeś na pewno więcej niż dwie fajerwerki.
Nie, dwie użyłem.
Dlaczego ty tak wysoko leciałeś?
Już mnie minąłeś, poleciałeś dalej niż ja poleciałem.
Ale dwie użyłem.
No dobra, dobra. No dobra, szukamy wyjścia w takim razie z tego endu, bo już wydaje mi się, że zwiedziliśmy tutaj totalnie wszystko. O kurcze, o kurcze, o kurcze.
To jest znowu ten namiot.
Ale się zrobiło mi gorąco. Dobra, słuchajcie, mamy to. Znaleźliśmy miejsce, w którym możemy wrócić, ale musimy tam jakoś wylecieć sobie normalnie, więc teraz uwaga, słuchaj, mamy... Ile masz fajerwerek? Mogę ci dać trochę.
Dobra, ja mam dwie.
To masz jeszcze dwie, masz teraz 4, a ja mam 6.
Dobra, obserwuj, bo ja tam na pewno nie trafię.
No to dawaj.
Jestem pewny, że nie trafię, nie?
No to dawaj. Uwaga, poszedł. Nie no, lekko trafisz.
Dobra.
No dobra, to bez problemu.
Dobra. Dobra, ja chciałem w ten wskoczyć tutaj.
To patrz, no to ja trafiam za pierwszym. O, jestem. Jedną fajerwerkę mi wystarczyło. Co ty robisz? Co ty tu budujesz? To ty tak nie wskoczysz, musisz do góry i z drugi raz spacja.
No bo nie mogłem zejść.
Aha, no możesz też tak, no w sumie. Ej, co jest? Zbagowało mi. O dobra, jestem, dobra. No i słuchaj, oficjalnie w tym momencie, wskakując w ten portal, przejdziemy Minecrafta, ale to jeszcze nie jest koniec, bo jeszcze mamy rzeczy inne do zrobienia, tak jak na przykład Warden.
Przeszliśmy Minecrafta.
Może dzisiaj, dobra, pyk! Przeszliśmy! Przeszliśmy, widzowie, to jest ten moment. Zakończony end, czyli zrobiliśmy endzik.
Na Minecraft Hardcore!
Ja oczywiście skipuję to, bo nie chcę mi się tego oglądać. Czy teraz wrócić z powrotem do domu? Jestem w domu przy łóżku. Jest git, wrócone.
Idę dać. Ale ekwipunek.
Ej, pięknie, pięknie, piękny powrót.
Dobra.
Dobra, słuchaj, ja proponuję tak, szybko się przygotować i lecimy od razu na Wardena, ponieważ jak już mamy załatwione ze sobą takiego smoka, myślę, że jesteśmy w tym momencie przygotowani do tego, żeby lecieć na Wardena, no bo mamy chyba najlepszą zbroję, jaką możemy mieć.
No tak, no ja jestem za tym. Odkładam itemy do magazynu.
Mamy te totemy na nieśmiertelność, więc wydaje mi się, że jesteśmy dobrze przygotowani.
Nieśmiertelność.
Ściągam tą elytrę, zakładam sobie zbroję. Idziemy się przygotować, widzowie, i lecimy na Wardena. Dobra, widzowie, mi się wydaje, że my jesteśmy gotowi, nie ma co przyciągać. Zapraszam, panie Jagielski, lecimy w wyprawę, lecimy szukać Wardena i, że tak powiem, zakończyć raz na zawsze jego tutaj, prawda, rządy. A dzięki temu zdobędziemy bardzo fajną rzecz, czyli Swift Sneak 3.
Panowanie.
Nie wiem, czy wiesz, co to jest. To jest oczywiście skradanie na tych oczywiście naszych kochanych spodniach, żebyśmy mogli no szybciej chodzić na szybciej, bo póki co to tak nie możemy. No i wyruszyliśmy na wielką wyprawę z naszego świata hardcore w celu znalezienia jednego miasta ukrytego głęboko pod ziemią, by pokonać najsilniejszego stwora w Minecraft, jakim jest Warden. Przemierzaliśmy lasy, góry i doliny tylko i wyłącznie po to, żeby znaleźć to jedno ukryte miejsce głęboko pod ziemią. I w końcu znaleźliśmy odpowiednią górę, odpowiednią jaskinię i weszliśmy do środka. A to, co tam się stało, no, zmieniło raz na zawsze postrzeganie tego świata hardcore.
Dobra, nie ma go. Kurde mol. Szukam i szukam.
To tutaj jakby, to się da jakby...
Ej!
Cicho, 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 cicho. Cicho.
Jakim cudem to się stało?
Wyczuło moje kopanie, wyczuło moje kopanie. Cofamy się, cofamy się, cofamy się, cofamy się.
Cofam, cofam, cofam.
Cofamy się.
Dobra.
Musimy inaczej się wkopać, od boku się trzeba wkopać. Dobra, wyczuło to nas. Tam już jest, nie, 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 nie tu, nie tu, nie tu, nie tu. Cofnijmy się jeszcze, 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 jeszcze.
Ale ty mrok się zrobił.
Cofnijmy się tutaj. No jest, kurczę, czekaj, tutaj ty się kopałeś tu na dół, czekaj, musimy tu się przekopać na wprost. Tu, tam to było od prawej, czyli jak tu się wkopiemy, to będziemy troszkę dalej od tego. Więc postarajmy się tutaj wkopać i może tutaj jakoś się dobrze w to wbijemy. Ale dobra, to już nas wyczuło, nie? Teraz pytanie, czy nas nie wyczuje drugi raz. Boże, jak my zrespimy tego Wardena, przecież to będzie koniec.
Ja myślę, że on na hita nas ściągnie.
No właśnie, dlatego mamy... Właśnie, czekaj, czekaj, stop, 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 stop. Ile ty masz totemów na nieśmiertelność?
Jeden.
Dobra, to masz drugi, bo ja mam 3, więc ja będę miał 2 i ty będziesz miał 2.
Dobra.
Dobra, no to tyle nam powinno starczyć. Mamy dwie możliwości śmierci. No nie wiem, czy nam się to uda ugrać.
<gasps> Jest.
Okej.
O!
Okej. Dobra, jesteśmy.
Jest.
O nie, o nie. Dobra, czekaj, czekaj, czekaj.
Tu jest sensor, trzeba go zniszczyć.
Nie, właśnie nie zniszczyć. Zostaw go, zostaw go, bo na pewno cię wyczuje, na pewno cię wyczuje.
Nie?
Nie, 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 idziemy.
A po co my robiliśmy farmę wełny, jak dywanów nie wzięliśmy? Jakie to gamonie.
Dobra, masz rację, masz rację. Zapomnieliśmy o wełnie, no to prawda. Ale... Czekaj, czekaj, na spokojnie, na spokojnie. Najpierw się rozejrzyj.
Głodny byłem.
Przestań jeść, przestań jeść tutaj. No ładne jaja, no przecież to jest...
Cicho.
Powoli, powoli, powoli. Nic nie widzę.
No idę pomalutku.
Nic nie widzę. Nic nie widzę, jest ciemno. Nie możesz nic, nie może nic uruchomić, czekaj. O dobra, tu jest.
Co, a co jak on się zaraz to co robimy wtedy?
No to <laughs> nie wiem, stary. Chcemy, żeby się nie zrespił najlepiej. Najpierw spróbujmy zlutować tutaj skrzynki. Żebyśmy już na pewno mieli to, co potrzebujemy, czyli na przykład tego Swift Sneaka i tak dalej.
Ale dawaj, dawaj.
A dopiero potem będziemy się zastanawiać, czy w ogóle go chcemy respić, czy nie.
Ej, mogliśmy kowadło wziąć też, żeby to ten, od razu sobie wrzucić.
Można byłoby wziąć, no.
No ale my jesteśmy gafy.
Zwaliliśmy, nie pomyśleliśmy. Dobra, czekaj, chodź tutaj.
Idę tu na górę. Ej, pułapki to jakieś są.
Dobra. Czekaj, ja tutaj idę, bo tutaj tu będzie skrzynka. Czuję to, że tu będzie skrzynka. Jest tu tak ciemno, a my jeszcze nie mamy Optifine'a tutaj, przez to nie ma tych.
Nie ma tam nic.
Nie świeci się pochodnia, jak mamy. Mogliśmy sobie zrobić potki na widzenie w ciemności. Kurczę, to by nam tyle oddało tutaj teraz. Dobra, no trudno.
Ej, jestem na samym środku tego dziadostwa.
Co? I co?
No i nic tu nie ma.
I ogromne to jest.
No.
Dobra.
<gasps> Nie, skoczyłem na detektor.
No to zaraz go uruchomisz i będzie tyle tutaj zabawy.
Ale będzie ryk za chwilę. Czuję to w kościach.
Nie, nie mów tak, nie mów tak nawet. Nie mów tak.
Widzisz mnie?
Widzę, widzę, gdzie ty jesteś. No przecież ty skaczesz po tym, czy co ty wyprawiasz?
No.
No nie, nie, nie resp go jeszcze.
Nie skaczę, nie ma tu nic.
No, słyszę właśnie, jak ci dobrze idzie.
O, problemy.
Oho, no ładne jaja, no.
O, o. Kurde, chciałem blok postawić. Dzień dobry. <laughs>
Spokojnie, spokojnie, czekaj, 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 spokojnie, żeby nie było, że on się zaraz zrespi.
Ja idę tutaj, do środka. Zobacz, świeczuszki się palą.
O, dobra, no to dawaj, tylko... Kurczę, żadnej skrzynki jeszcze nie widziałem.
Właśnie ja też i nie wiem, czy na hardkorze ich nie ma, czy co?
Nie no, na pewno są, muszą być. To jest niemożliwe, żeby na hardkorze się nie zrespiły. Muszą być skrzynki, tylko źle szukamy.
Ej, tam są, widzisz, co się robi?
Co?
Tam na prawo? Tam to coś świeci.
Gdzie?
Co chwilę tam coś świeci. Tu, na prawo, chodź zobaczyć. Chodź. Idziemy tam.
No.
Myślę, że tam będzie fajnie.
Nie no, tak my zwaliliśmy, że wzięliśmy kowadło, a faktycznie można było już sobie od razu narzucić te Swift Sneaki na to. I byśmy szybciej sobie chodzili na tym shifcie. Mega, żeśmy odwalili lipę.
Shift.
No ja ciągle idę na shifcie, to ty podbiegasz. Gdzie się to świeci coś na niebiesko? Nic nie widzę.
Tu.
No to się oczywiście, że świeci.
Tu jest. Aha. Nie, musimy obejść to.
Aha. Ja nie wiem.
Uważaj, bo tu jest ten. Czekaj, no ty, no gdzie są skrzynie? Ja tu przyszedłem obrabować go, a nie składzić po jego terenie.
Tutaj gdzieś będą. Muszą tu gdzieś być.
Tak o, rekreacyjnie. Ale nudno.
Czekaj, czekaj, spokojnie.
Dobra, dobra, idę tu na górę, zrobimy kontencik trochę patera.
Nie rób tak, nie rób tak. Dobra. Poskakałeś, nic się nie stało, dobra.
No bo tu bo na tym wełnie możesz biegać. <laughs> Ale jaja.
Dobra.
Gdzież pali się i to... O, tu jest jakaś brama. Tu jest, pod nami!
Cicho, cicho, cicho. Co jest pod nami? A, ten detektor, ale dobra.
No ten detektor.
Okej. Ty, no tu nie ma skrzynek faktycznie, nie?
Jest lipa.
Nie no, dlaczego tu nie ma żadnych skrzynek? Jest tak ciemno, nic nie widzę! No halo! Co to ma być? Ty, no faktycznie tu nie ma skrzynek.
Świerczą.
Zostaliśmy oszukani na skrzynki.
Czekaj. Ja wchodzę na środek tam. O!
Mhm. Fajnie, fajnie. Zaraz się nam zrespi ten parkour.
O kurde, jedzieć!
Obok mnie!
Jem jabłko. Burczy gdzieś na mnie. Warczy. Ej, gdzie jesteś?
No idzie do mnie! Mam skrzynkę w końcu jakąś.
Teraz dopiero? Filipie, widzę cię i widzę Wardena.
Mam jabłka.
Warden jest za tobą.
To jest drugi?
Jak drugi?
Drugi Warden!
To ty go zrespiłeś. Cicho, ja stoję na shifcie. Jest po mnie chyba. Puszuje mnie.
Idzie do mnie.
Puszuje mnie, wącha! Ginę. Ginę chyba.
Spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Ginę, uciekam.
O nie, on idzie do mnie, idzie do mnie. Jak ja tu mogę przejść?
Gdzie jesteś? Mnie niucha.
Mnie też. To jeden jest na tobie, drugi jest na mnie. Nic nie widzę.
Też, dlatego się nie ruszam.
On do ciebie jak podejdzie i jakby stanie, będzie stał obok ciebie, to ci już uderzy, bo cię wyczuje.
Zamiarłem. Ej, słyszę cię.
Jak nie możesz słyszeć? Dobra, trzeci.
Trzeci!
Trzeciego podniosłeś. Teraz ty, na pewno, nie ja.
Nie! Kurde! Jestem gdzieś obok ciebie.
Jak gdzieś widziałem twój nick.
Giniemy chyba. Ja ginę. Trzy wardeny są na mnie.
Masz dwóch na sobie, nie? Ja słyszę, jak one tu gdzieś łażą.
Nie wiem, ej, mam... Widzę dwa wardeny. W końcu widzę.
Nie, no to jest niesamowite, że one się tu mogą respić w nieskończoność teraz. To nie jest tak, że teraz Warden może...
Ej, widzę dwa. Widzę dwa. Trzy!
Do trzy są już! Jak ty je widzisz?
Dobra, powiem ci tak, ja jestem... Odszedłem po prostu od tego wszystkiego.
No to fajne, że one teraz wszystkie są obok mnie i wszystkie mnie próbują wyniuchać.
Puść shift, puść shift.
Co?
Puść shift.
No nie, bo ja ciągle uciekam od nich, bo mnie gonią!
Aha. Ja puściłem shifta.
Nic nie widzę. Dobra, idę ciągle przed ciebie, idę. Jest tak ciemno, że nic nie widzę, przysięgam.
Ej, stary, ja jestem ciekawy, gdzie ty jesteś.
One za mną idą. One za mną idą ciągle.
A nie jesteś w stanie shiftu puścić?
No czekaj, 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 czekaj. No kurde, bo słyszę, jak on oddycha za mną. Co jest? Nie mogę się ruszyć.
No właśnie ja też.
Dobra.
Mam Swift Sneaky!
Kurczę. On idzie moim tropem. Dobra, puszczam shifta.
Dobra, ginę, czwarty! O luju!
Puściłem shifta. Puściłem shifta. O nie, on tu jest obok mnie.
Ej, mam Swift Sneaky! Na książce. Dobra, ginę. 6 wardenów na mnie. Idę na sam środek chyba, wiesz? Nic nie widzę. Umieram.
Ja wbiegłem do jakiejś jaskini.
Jaskini?
Ta, puściłem shifta, znajdź mnie, znajdź mnie, znajdź mnie. Ja wybiegłem z tego miejsca, on.
Widzisz mnie?
Nie widzę cię.
O luju złoty. Ja nie wiem, gdzie ty pobiegłeś.
Tam jest tak ciemno, stary, ja tam nic nie widzę.
Ja jestem przy tej bramie.
Jakiej bramie, chłopie, ja tam jest tak... Czekaj, jaki ja mam, nie no, mam brightness na maksa.
Jakie masz koordynaty?
Minus 45 na minus 157.
Czekaj, jak?
Minus 45 na minus 157.
Podaj mi. Dobra, minus 45 na 157. Dobra, idę tam.
Na shifcie idziesz?
Nie.
Minus 45 na 157 czy minus 157?
Minus 157.
Dobra, jest lipa, bo widzisz dwa wardeny czy nie?
Widzę dwa wardeny.
No ja też tu jestem obok nich.
Dobra, czekaj, ja wyjdę stąd.
Nic nie widzę, biegnę przy ciebie, lecę. Wąszą mnie.
Tu, na prawo, na prawo, na prawo, cofnij się! Cofnij się, tu! Dobra, piątego zrespiłeś.
Cio. Idą tu.
<laughs>
Gdzie jesteś?
No przecież dalej wlazłem w tą kopalnię tutaj.
O, panie, idą.
Tu! Idź, idź do mnie, w prawo, tu!
Chodź tu szybko.
Co?
Patrz.
Czekaj, bo tu są...
Są detektory, ty głupku.
No wiem, dlatego muszę je zniszczyć.
Patrz. Pokazać ci coś? Chodź tu.
Co?
Chodź tu. Widzisz je?
Nie widzę, jest ciemno totalnie. Aha, to niech będzie strzelać teraz, tak?
Ej,
No ładnie, no ładnie!
nie wejdą tu, palą się.
No jak nie wejdą, jak wejdą!
O, panie!
To jest ślepy zaułek, wiesz o tym?
O, ginę!
To jest ślepy...
Ginę! Totem mi uszło!
Dobra, pierwszy.
Dobra, biorę totem drugi do łapy. Ginę, kurde!
Zginąłeś?
Tak.
Nie zdążyłeś to temu zabrać?
Nie, bo drugi mnie uderzył. Na hita giniesz.
No ładne jaja, no ładne jaja.
Dobra, spectate world.
Dobra, musisz mnie teraz eskortować.
Stary, jak mnie zmiażdżył.
Nie!
Jak ja mam... Lecę tam na spektatorze.
Nie!
Ale one potężnie biją.
Nie zdążyłem zabrać sobie totemu w drugą rękę.
No ja też nie zdążę, bo drugi mnie uderzył. Jesteś duszkiem?
Spectate World, no.
O nie. Ja jestem nad wioską.
Ja jestem już w tym mieście tego Wardena. Padliśmy.
Ale lipa. Ja.
Co? Koniec serii. <laughs> Nie, no to się nie dzieje naprawdę. Ale nas zaskoczyły. Ich tyle było.
Ale mi jeden sprzedał hita, od razu mi się totem uruchomił i za chwilę drugi mi sprzedał hita i zginąłem.
Kurde, jaka szkoda, taki fajny świat.
Mój MDM.
Kurczę, ile my nad tym magazynem spędziliśmy czasu, żeby go zrobić. Żeby on sam segregował to, przecież to jest tak, już tak rozwinięty magazyn.
Nie.
Yeah.
O. No dobra, no trudno, no. Widzowie. Hardcore hardcorem, ale dopadliśmy na Wardenie.